Cześć, nazywam się Weronika Jamróz, jestem studentką reżyserii w Warszawskiej Szkole Filmowej oraz reżyserką i scenarzystką filmu Wagary.
Chodź, Oli, idziemy. Lekcje się zaczęły.
A może pójdziemy na lody, co? Pójdziemy sobie na takie małe wagary, co? Później was odwiozę.
Tak, wagary! Sara, chodźmy. Oli.
Co, jeszcze was mam namawiać? Boicie się iść w szkole?
Co to są wagary?
To film opowiada historię matki, która straciła prawa rodzicielskie do swoich dwóch córek i po kilku latach braku kontaktu decyduje się porwać je ze szkoły, aby spędzić z nimi dzień i udowodnić im, że, że jest dobrą matką.
Lubisz rysować, nie?
Wolę biologię.
Boże, najgorszy przedmiot.
Tata mnie czasami po szkole uczy.
Paula jest bardzo silną bohaterką, która pomimo wielu błędów cały czas walczy, bo, bo walczy z serca, walczy z miłości.
Tym twoim kolegom to bym najchętniej chuja na czole wytatuowała.
Wiem, że jakby temat odebrania praw rodzicielskich kobiecie jest trochę trudniejszy niż, niż mężczyźnie, w sensie w Polsce przynajmniej jest to rzadsze, no ale stwierdziłam, że po prostu będzie to jakiś fajny, dobry, mocny pomysł, który też pięknie pokaże tą relację. Powiedziałabym, że może nie wyzwaniem, a nowym doświadczeniem na pewno była praca z dziećmi. Musiałam się tutaj trochę nauczyć innej pracy niż robiłam do tej pory, ale jakby dzięki aktorkom Lilce i Ewce, świetnym dziewczynom, które po prostu umiliły mi tylko tą pracę, zrozumiałam, że praca z dziećmi nie jest taka zła, wręcz przeciwnie, bo dawały od siebie tyle pozytywnej energii i miały tak otwartą głowę na wszystko, że ta praca była po prostu bardzo przyjemna i, i dzięki temu nauczyłam się, myślę, że wielu bardzo fajnych rzeczy. Jest to film o przebaczeniu, o daniu drugiej szansy, film o miłości i pięknej więzi i chciałabym tym filmem, abyśmy cały czas sobie przypominali, że nasi rodzice też pierwszy raz chodzą po tej ziemi i, i trzeba troszeczkę łagodniej na to wszystko patrzeć.